Cześć, nazywam się Anna Konieczna, a Ty nauczysz się ze mną rachunkowości. Cześć! W zeszłym tygodniu omówiłam dla Was konto kosztowe, więc dzisiaj pora na konto przychodowe, drugie z rodzaju kont wynikowych. Tak jak wspomniałam w zeszłym tygodniu, konta wynikowe opierają się na rachunku zysków i strat. Sporządza się go w wariancie kalkulacyjnym bądź w wariancie porównawczym, natomiast na ten moment nie chciałabym się skupiać na różnicach między tymi wariantami. W rachunku zysków i strat znajdziemy przychody oraz koszty. Jak pewnie się domyślacie, konta przychodowe opierają się na przychodach, które znajdziemy w rachunku zysków i strat. Mogą to być na przykład przychody finansowe. Na przychody finansowe składa się wiele operacji gospodarczych. Mogą to być na przykład odsetki pozyskane od klientów bądź pozyskane z lokaty bankowej. Mogą to być dodatnie różnice kursowe przy spłacie należności lub zobowiązań w walucie obcej, czy aktualizacja wartości inwestycji finansowych. Nie chcę skupiać się na tym, kiedy powstaje przychód w przedsiębiorstwie, na to będzie jeszcze czas. Teraz chcę pokazać tylko, jak działa konto przychodowe, także przenieśmy się do konta T owego. Szybkie przypomnienie, każde konto składa się ze strony lewej, czyli strony winien, strony prawej, czyli strony ma oraz z nazwy konta. Taką nazwą konta mogą być chociażby wspomniane wcześniej przychody finansowe. Konta przychodowe, podobnie jak konta wynikowe, nie wykazują sald początkowych. Powstanie przychodu zapiszemy po prawej stronie konta, czyli po stronie ma, natomiast zmniejszenie przychodu pokażemy po stronie lewej, czyli stronie winien. O ile w kontach bilansowych łatwo skojarzyć sobie strony kont, ponieważ aktywa mamy po lewej stronie w bilansie, to po lewej stronie dodajemy wartości, a po prawej stronie mamy pasywa, więc po prawej stronie dodajemy wartości. O tyle w kontach wynikowych nie jest tak łatwo. W rachunku zysków i strat przychody i koszty zapisywane są jedne pod drugimi, dlatego ciężko o skojarzenie. Mimo wszystko można tutaj zastosować skojarzenie innego rodzaju. Konta przychodowe działają podobnie do kont pasywnych, a oba te konta zaczynają się na literę P. Warto o tym pamiętać. Jak zawsze zachęcam do zapisywania plusów i minusów na górze konta przy nazwie konta. Zapisujcie te plusy i minusy tak długo, aż zapamiętacie, jak działa dane konto. Konto przychodowe, jak każde inne konto, na koniec okresu zamyka się, wpisując obroty debetowe po lewej stronie oraz obroty kredytowe po prawej stronie.
Konta przychodowe nie wykazują stanów końcowych, a to dlatego, że na koniec roku przy ustalaniu wyniku finansowego przychody przeksięgowuje się na konto wynik finansowy. Przeanalizujmy to na przykładzie. Mamy konto przychody finansowe. W trakcie roku obrotowego otrzymaliśmy odsetki z tytułu środków posiadanych na lokacie bankowej w wysokości stu złotych oraz zaksięgowaliśmy dodatnie różnice kursowe związane ze spłatą należności przez kontrahenta. Na koniec roku przychody te przeksięgowuje się na lewą stronę konta, na stronę winien i przenosi się je na wynik finansowy na stronę ma. Po tej operacji konto zamyka się poprzez podkreślenie i wpisanie obrotów debetowych oraz kredytowych. Od razu widać, że konto to nie wykazuje salda końcowego, ponieważ obroty debetowe i kredytowe są od razu sobie równe. Jak widzicie, funkcjonowanie konta przychodowego nie jest jakieś bardzo skomplikowane. Ważne jest, żeby zapamiętać, po której stronie w ciągu roku przychody narastają, a po której je pomniejszamy. Jeżeli ten filmik był dla Ciebie przydatny, to bardzo proszę zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dzięki.